Moi drodzy, chciałbym poruszyć temat dzisiaj o miłości, a dokładnie to o takiej romantycznej miłości, którzy wszyscy, co są zakochani, przeżywają. I chcę wam pokazać, że ta romantyczna miłość ma dwa etapy. Pierwszy etap tej miłości tak naprawdę nie potrzebuje dużego wysiłku od zakochanych. Bo w tym pierwszym etapie chłopak i dziewczyna, którzy są zakochani, są prowadzeni w swoim związku przez takie podekscytowane uczucia. I ten etap możemy nazwać, po angielsku się nazywa the being in love stage. I kiedy dwojga młodych ludzi są zakochani w sobie, to wtedy bardzo swobodnie i łatwo im przychodzi to, aby pokazać drugiej osobie miłość. Nawet bez myślenia, czy to coś mi będzie kosztowało, albo czy muszę z czegoś zrezygnować. Ci, którzy są zakochani, nawet pojadą pięćset kilometrów, aby się razem spotkać i spędzić ze sobą weekend. I to nic im nie przeszkadza. Moi drodzy, w tym etapie chodzenia ze sobą i przeżywania tej romantycznej miłości, ta młoda para tak naprawdę nie musi pracować nad swoim związkiem. Na pewno używają dużo energii, aby coś dla drugiej osoby zrobić, ale to nie jest dla nich wielki wysiłek. I na pewno nie nazwaliby tego pracą. Na pewno by użyli słowo rozkosz zamiast jakiś wysiłek. I w tych momentach chodzenia ze sobą młodzi się cieszą, kiedy mogą coś dobrego dla drugiej osoby zrobić. Oni chcą uszczęśliwić tą drugą osobę. Ale moi drodzy, naukowcy zbadali średnią długości takiej miłości i statystyki pokazują, że ten pierwszy etap romantycznej miłości trwa mniej więcej, powiedzmy, dwa lata. I młoda para nigdy nie zostaje w takiej euforii miłości na zawsze. I wiecie co, to jest bardzo dobre, że nie zostają w tym etapie na zawsze. Bo wiecie, że też statystyki pokazują, że młodzi ludzie, którzy się zakochują na studiach, bardzo często widzą, jak spadają ich oceny. Jutro możesz mieć egzamin z pierwszej wojny światowej, ale komu obchodzi pierwsza wojna światowa, kiedy jesteś zakochany? Jeżeli taka obsesja drugiej osoby w tym pierwszym etapie by trwała przez powiedzmy dwadzieścia lat, to bardzo mało ludzi by coś dobrego osiągnęło w życiu. Bo kiedy jesteś zakochany, to świat ci nie obchodzi. Jesteś tylko skierowany na drugiej osobie i myślisz, jak mogę uszczęśliwić tą piękną dziewczynę albo tego przystojnego chłopaka.
Tak to wygląda. Okej, to jest pierwszy etap tej romantycznej miłości. Ale chcę wam tutaj przypomnieć, że jest też drugi etap. I te uczucia, które młodzi mają dla siebie, nie zostaną takie same na zawsze. Przyjdzie moment, kiedy młodzi muszą zejść z tej emocjonalnej euforii i przypominam, że to jest dla nich bardzo dobre. Bo ta niedojrzała miłość musi dojrzeć do takiej doskonałej miłości. I jedno, które można zauważyć w tym drugim etapie, jest to, że miłość nie przechodzi tak łatwo jak kiedyś. I teraz trzeba pracować nad tym, aby ta romantyczna miłość wytrwała w małżeństwie. I ten drugi etap wymaga, aby zakochani zauważyli, co sprawia, że druga osoba czuje się kochana i wtedy nauczyć się wprowadzać te gesty miłości w codziennym życiu. Musicie zauważyć, że co sprawia jednej osobie czucie się kochanym, nie zawsze to samo odczuwa druga osoba. I kiedy młoda para schodzi z tej takiej euforycznej miłości, to bardzo często nie umieją ukazywać miłości do drugiej osoby w taki sposób, gdzie druga osoba czuje się kochana. Na przykład kobieta powie, ja czuję, że on mnie już nie kocha. A on odpowie, ja nie rozumiem tego. Ja ciężko pracuję, samochód jest zawsze czysty, obcinam trawę co weekend, pomagam jej w domu, nie wiem, co ona jeszcze by chciała. A ona, ona odpowiada, rzeczywiście, on to wszystko robi, on ciężko pracuje. Ale łzami w oczach dodaje, my nigdy nie rozmawiamy. Widzicie, moi drodzy, problem polega na tym, że każdy z nas rozmawia różnymi językami miłości. I chciałbym porozmawiać o pięć głównych języków miłości, który autor Gary Chapman pisze w swojej książce The Five Love Languages. Gary Chapman nam mówi, że z tych pięciu języków miłości każdy z nas ma jakiś główny język, którym pokazujemy i odczuwamy miłość. I bardzo rzadko się zdarza, że chłopak i dziewczyna albo mąż i żona mówią tym samym językiem. Dzieje się tak, że my zwracamy uwagę na swój język miłości i wtedy przynosimy to na nasze relacje i pokazujemy miłość do drugiej osoby naszym językiem miłości. Ale problem jest taki. Jeżeli to nie jest jego albo jej główny język, to wtedy nie będzie ta osoba czuła się kochana. I wróćmy teraz na przykład, który dałem przed chwilą. Mąż pokazywał swojej żonie, że ją kocha przez używanie swojego własnego języka miłości, nazywany acts of service albo akty służby. On mył samochód, obcinał trawę, pomagał jej koło domu. Dla niego to jest sposób pokazywania miłości. Ale ona miała inny język miłości, który możemy nazwać quality time albo czas dla siebie nawzajem. I ona powiedziała, my nigdy nie rozmawiamy. Ona się czuła kochana, kiedy mąż dawał jej swój czas na rozmowę, dzielenie się marzeniami, słuchanie jej problemów i to, co ona przeżywa w swoim życiu.
On naprawdę ją kochał i pokazywał jej miłość, ale to nie był jej główny język miłości. Dlatego, moi drodzy, jeżeli chcecie, aby w waszym małżeństwie miłość trwała i się rozwijała, to musicie się nauczyć rozmawiać językiem miłosnym drugiej osoby, nie tylko swoim. I w następnym odcinku zobaczymy, jakie są te pięć głównych, głównych języków miłości.